Cześć, ja jestem Maciek, a to jest Rock. Jesteśmy właśnie na Social Media Day. To jest taki międzynarodowa impreza, która odbywa się na całym świecie 30 czerwca, jest poświęcona mediom społecznościowym. I dzisiaj cały dzień poświęcony był blogom. Blogom, vlogom, wiarygodności blogerów, sprzedajności, a również ja miałem okazję tutaj trochę rozmawiać, prezentować i mówiłem o rzeczach, które odkryłem ostatnio w blogosferze, w vlogosferze na YouTubie. I jedną z takich rzeczy, z takich osób, która ostatnio mnie zafascynowała, jest vlog Rocka. Cześć, Rock.
Cześć, czołem.
Zafascynowało mnie to, że tak naprawdę zacząłeś swoją przygodę z vlogowaniem. Rozmawiałem w jakimś programie 5, 10, 15, to jest straszne. 4-5 tygodni temu. Dla mnie fenomenem jest to, że każdy twój film jest oglądany 5, 6, 10 tysięcy razy, pewnie sam wiesz dokładnie lepiej. Mam mnóstwo komentarzy, mam mnóstwo łapek w górę. Czy ty to ogarniasz jako, jak sam mówisz, taki początkujący vloger?
Wiesz co, to jest przypadkowe wszystko, bo prawda jest taka, że to jest jakby następstwo pewnych działań, które ja podejmowałem na YouTubie.
Nie jesteś anonimowym użytkownikiem internetu, tak? Przed vlogowaniem.
Tak, ja jakby zacząłem od czegoś i jakby kiedy wyszedłem do YouTube'a, to już miałem jakąś określoną liczbę widzów. Ona była niewielka, ale była. Ja miałem taki pomysł, który właściwie był zupełnie przypadkowy. Ja chciałem... To jest właściwie coś, co chyba ty robisz często. Ja chciałem znaleźć ludzi, którzy robią fajne filmy na YouTubie i móc o tym napisać w swoim blogu, bo ja też blogowałem w ramach, wypada powiedzieć,
Tak, jak najbardziej, oczywiście.
w ramach gameplay.pl. No więc szukałem tematu po prostu, o którym mógłbym pisać i wprowadziłem taką akcję, która się nazywała PlayNext. Nie wiem, czy miałeś okazję.
Miałem filmiki z gier, tak?
Tak, to było wyszukanie ludzi w internecie, którzy robią fajne filmiki z gier, a nie mają widzów, chcieliby coś pokazać. No i zacząłem to robić, no i to był taki zastrzyk widzów. Ja jakby nie traktowałem jeszcze wtedy YouTube'a jako jakieś medium, które mi może dostarczyć widzów i jakąś tam oglądalność. Ale no ci ludzie zaczęli, ja nawiązałem współpracę z kilkoma fajnymi kanałami, takimi dużymi. Oni mi podesłali swoich widzów, a to dlatego mi podesłali, bo cały czas dostawali informację, słuchaj, wypromuj mnie, ja robię fajne filmy i tak dalej. I dlatego chyba się tak łatwo zgodzili na tą współpracę. No więc podesłali mi widzów i nagle zacząłem szukać różnych innych form przekazu, jak się komunikować z tymi ludźmi. No i tak się potem to strasznie rozwinęło.
Tylko wiesz, z takiego vloga o grach nagle twój vlog przestaje tak naprawdę traktować trochę o grach. Jest tak gdzieś tam działalność poboczna, tak naprawdę dostajesz mnóstwo pytań. Niektóre <laughs> widzę, bo też jestem twoim stałym widzem, ciebie krępują. Nie wiem, czy nie dostałeś jeszcze pytania, jak żyć, ale jak kręcić filmy, jak się promować, jakim być, czy nie jestem za młody na kręcenie filmów. Taki wręcz wujek dobra rada się zrobiłeś YouTube'owy.
No, tak mówię, to nie wiem, czy to jest pochlebna opinia. Wiesz, właściwie tak, no zacząłem dostawać pytania i ja jakąś taką mam Ja lubię odpowiadać na te pytania, bo właściwie mi strasznie pasuje ta forma komunikacji z ludźmi. I nagle doszedłem do wniosku, że fajnie byłoby odpowiadać na te pytania na wizji. I pierwszym takim krokiem to było zrobienie poradników. Ja dostawałem dużo pytań, jak robić filmy, więc zrobiłem poradniki, jak robić filmy, ale to nie wystarczało. No i potem zaczęły się pojawiać takie drobniejsze pytania, na które miałem przyjemność odpowiadać, a że ja mam gadulstwo wrodzone, więc no cóż, no sięgnąłem po kamerę. Ale to też było wszystko takie przypadkowe. Ja w kamerze miałem fajny mikrofon i chciałem nagrywać fajne filmy z fajnym głosem, a jak już zacząłem nagrywać głos, no to głupotą było wycinać to, co się pojawiło na wizji.
Ale <laughs> wiesz co, nie mogę, sorry, że ci przerwę. Zwróćcie uwagę, że Rock jest prawdziwym youtuberem, wideoblogerem. On nie gada do mnie, <laughs> tylko gadasz do kamery. <laughs> Masz parcie na szkółę.
No tak, no, na moich vlogach widać, że ja jestem strasznie blisko tej kamery. No tak, przyzwyczaiłem się patrzeć na obiektyw i gadać do obiektywu, to praktycznie robię no, sporo czasu przez cały dzień. No.
A czy w czasie tej działalności bardzo krótkiej, 4-5 tygodni, naprawdę jestem w szoku. Pojawiasz się wśród najlepszych, najczęściej oglądanych filmów na YouTubie w Polsce dzisiaj. 2, 3, 4 razy. Czasem pokazywałem tutaj zrzuty na ekranie. Czy czujesz, że zbudowałeś jakąś społeczność wokół siebie, że masz czytelników, widzów, na których masz wpływ? Czy pojawia się coś w rodzaju odpowiedzialności, zmieniasz swoje zachowanie? Wiesz, jak to tutaj się rodzi taka, nie wiem, czujesz siłę vlogera, blogera?
To jest akurat pytanie z tych trudniejszych, bo no, to jest fakt. Ja jestem tam 4-5 tygodni i no, właściwie no, nie zajmę tutaj teraz stanowiska, czy czuję, że mam jakąś siłę. No, nagle przybyło tych widzów i ja cały czas w takim przeświadczeniu funkcjonuję, że szybko przyszło, szybko może pójść. I być może moje zainteresowanie mną jest chwilowe, bo ja być może oferuję coś innego, ale to też może się wszystko szybko znudzić, bo to jest, ja wiem, może jakaś normalność taka, no.
Ale to traktujesz jako pracę, czy to jest jednak cały czas frajda?
Chciałbym, żeby to była praca. Właściwie to jest jakieś... To dużo bym musiał opowiadać o tym, co robię, ale to jest jakiś sposób na rozwinięcie moich umiejętności, takich związanych z tworzeniem filmów. Nie z vlogowaniem. Vlog jakby powstał przypadkowo, a teraz stał się jakby stałym elementem tego, co robię. I robię to, bo nagle odkryłem, że mi to sprawia przyjemność. No więc to jest tak, ja strasznie dużo różnych form przekazu wypróbowałem w trakcie tej mojej działalności i każda mi się podoba. I w zasadzie ja już nie wiem, co ja bym chciał robić, bo nagle straciłem zupełnie, straciłem kierunek, bo tyle nagle się pojawiło nowych.
To jest, wiesz, to jest to, co mi się też podoba w blogowaniu, że tak naprawdę każdy bloger Nie potrzebuję tam poradników, być może w kwestiach technicznych, okej, to się mówi, ale jak blogować, jak funkcjonować, tak naprawdę najbardziej fascynujące również dla mnie jest takie właśnie odkrywanie pewnych zależności, pewnych zjawisk, taki trochę poligon, który ty sam kreujesz i no raz trafisz na minę, raz odkryjesz coś ciekawego, ale to dla mnie jest to właśnie taki ciągły eksperyment. Nie idziesz utartą ścieżką, czy copy-paste, czy...
Nie, nie, nie. To są różne... To jest, no, jest niezbadany grunt, przede wszystkim dla mnie. Myślę, że dla wielu osób to jest niezbadany grunt. Ja cały czas kombinuję z różnymi formami przekazu i czasami zdarza mi się zrobić, znaczy ja na tyle krótko pracuję, że jeszcze nie miałem takich wielkich wpadek, no bo siłą rzeczy. Ale proponowałem jakąś taką formę newsowania, bo ja robię dużo materiałów o grach i to była taka forma, że ja czytałem kawałek newsa, a resztę opowiadałem, interpretowałem to i to nie wszystkim się spodobało.
Nie podobało mi się.
Znaczy, to jest tak, moi widzowie, których zyskałem na YouTubie, zaakceptowali tą formę przekazu, im się to podobało, bo oni są przyzwyczajeni do tego, że dużo gadam i właściwie niewiele oprócz tego pokazuję. Natomiast moi czytelnicy nie zaakceptowali tej formy. Ja też to rozumiem, że to jest jakby, zaczynam się uczyć, że różne formy przekazu trzeba przykładać do różnych mediów jakby, nie?
A czy pojawiło się, albo co zrobić, kiedy się pojawi jakaś komercyjna propozycja? No, piszesz, mówisz dużo o grach. Jak powiesz, że nie, to uwierzę, ale pewnie jest to kwestia czasu, kiedy pojawi się u ciebie dystrybutor gier i zaproponuje recenzję, być może zaproponuje jakąś kampanię reklamową. Zastanawiałeś się nad tym, albo jak ugryźć ten temat, albo czy może stawiasz w ogóle granice żadnej reklamy na moim blogu, vlogu.
To tak, nie miałem jeszcze takiej okazji na vlogu, więc sprawa jakby jest mało istotna. Ja pisuję recenzję dla gryonline.pl, no i no więc, ale tam nade mną stoi redakcja i jeżeli oni wyczują, to jest tak, że czasami nawet człowiek nie jest jakby, pewne wpływy się odczuwa nawet wtedy, kiedy one nie następują jakby z góry.
A, masz dostęp.
Na przykład z jakimś tam wydawcą ma się dobry układ, bo się go zna, bo on tam na przykład dostarcza materiały jakieś tam. No, żebym tutaj nie zabłądził, zresztą też nie chcę podawać firm. Jeżeli ja mam zrecenzować grę, a wydawca mi ułatwia dostęp do tej gry, ułatwia mi dotarcie do tego elementu, który ja mam zrecenzować, to się rodzi jakaś więź sympatii. I od tego jest redakcja, żeby z tej więzi sympatii nie wyszły jakieś pozytywne, niezasłużone oceny, nie? Natomiast, no więc tam jestem bezpieczny, bo nie muszę się o to martwić. Natomiast w przypadku vloga to ja jestem na tyle świeżutki i nowiutki, że jeszcze nikt się do mnie nie zgłosił i może to i dobrze.
Okej, no to zobaczymy, co zrobisz, jak się zgłosi, bo podejrzewam, że niedługo się zgłosi. Jak rozmawialiśmy przed wywiadem, mówię, że chciałeś się mnie o coś zapytać. Pamiętasz pytania?
Aha, teraz jak żeśmy rozmawiali. Znaczy tak, bo strasznie mnie zainteresował ten dzisiejszy, no, te dzisiejsze panele, bo ty też będziesz z tego robił relacje, rozumiem.
Zobaczymy. Pewnie tak.
No więc jest tak, Powiem tak, ja nie miałem propozycji od recenzentów, natomiast miałem propozycje od sklepów oferujących sprzęt, żeby mi dawali sprzęt do recenzji, żebym ja go recenzował, potem go odsyłał. I ja też jestem zbyt leniwy, żeby odsyłać potem sprzęt, więc raczej na dłuższą metę to w ogóle nie wchodzi w rachubę. Ja właśnie tak, to jest złożone pytanie, które ja chciałem ci zadać. Nie wiem, czy to jakby się zmieści w tym materiale całym. Bo na przykład te opinie dziennikarzy, gdzieś tam w jakim momencie nastąpi starcie tych dwóch światów, blogerski i dziennikarski, nie? Czy to w ogóle ma szansę, czy po prostu jeden nie zniknie nieodwołalnie, a drugi jakby rozkwitnie, czy...
Wiesz, ja tutaj w całej formule panelu było trochę trudno to odpowiedzieć. Krótkie dyskusje i gdzieś tam rzeczywiście, ale tutaj jest symbioza, my się uzupełniamy. I sorry, ale cały czas dla blogera jest wielkim lansem, kiedy wspomni o nich telewizja, napisze gazeta, więc jest tutaj taka, wiesz, korelacja. Jednak w tym momencie jednak tutaj media są trochę, stare media, duże media się bronią, dziennikarze się bronią, tytuły są zamykane, duży format zniknął i tak dalej, a my cały czas trochę na dziko odkrywamy trochę takie złoto. Tutaj co redaktor Skworz mówił, to miał tutaj rację. I ja widzę tu patologię, tutaj tu się, a z drugiej strony są to bardzo... Ile ludzi, tyle blogów, ile podejść. Tutaj ciężko, ja nawet nie chciał, żeby ktokolwiek mnie wrzucał w jakieś ramy, czy cokolwiek. Jest tutaj, jeżeli wiesz, jest skurwysyn no i bloguje i ten skurwysyn potrafi się obronić, to się obroni, to znajdzie też czytelników i swoich odbiorców. Jeżeli jest zwykły, normalny człowiek, wesoły, śmieszny wariat, to również zresztą to nie ma co szukać, takich znajdujesz w internecie, więc wydaje mi się, że to w ten sposób funkcjonuje. Tu jednak ta indywidualność bierze górę, a właśnie te stare metody, stare miary, żeby zaszufladkować, czy gdzieś tam wrzucić w jakieś reguły, czy zmierzyć, czy ocenić, to mnie trochę boli, przyznam szczerze, jako blogera.
Słuchaj, bo ja to widzę tak, jakby ja już zresztą przyznałem ci się do tego, że ja głównie śledziłem środowisko vlogerskie, a jako takie to jest środowisko głównie amerykańskie, bo tamte vlogi są jakby najbardziej widoczne zresztą, no mniejsza z tym. Ale zainteresowała mnie taka sprawa, bo jednak jakąś normą w blogach, nie, jest to, czym żeście rozmawiali, o jakiś product placement jakby w ramach tekstu blogowego. To dobrze zrozumiałem, tak, że takie rzeczy się pojawiają i one nie są, ja ich nie krytykuję w żadnym bądź razie, bo to trzeba by poznać zjawisko dosyć dobrze. I zastanawiam się tak, bo jednak dziennikarze strasznie bronią się, że czegoś takiego u nich nie ma w tekstach, nie? I człowiek, który podchodzi do tekstu dziennikarskiego, to podchodzi z tą wiarą, z tym zaufaniem, że coś takiego, że tam mu nikt nie będzie chciał kitu wepchnąć. Natomiast podchodząc do bloga, to może mieć takie wrażenie, okej, słuchajcie, ja jestem ostrożny, bo wiem, że bloger Wykorzystuję, że bloger jakiś stosuje product placement, ale mnie o tym ostrzega, nie? Czyli jestem jakby...
U mnie wszystkie akcje, które blogowe, reklamowe, zawsze były zapowiedziane. Dostałem to od testów od takiej firmy, jadę na zaproszenie takiej firmy i zawsze było to fair w stosunku do uczestników i do mnie. Nie było u mnie nigdy żadnej ukrytej reklamy czy żadnej formy. Co niewykluczone, że znaczy jestem nawet pewien, że w innych miejscach, w innych blogach się oczywiście zdarza, bo tutaj, no wiesz, no, pojawia się pieniądz
Ludzie są i ludzie, no. Ja tak, w pierwszej chwili jak usłyszałem o tym product placemencie w blogach, to byłem taki trochę, właściwie zdenerwowany to nie, ale taki zaskoczony, bo nie spodziewałem się, ale potem zaczęło do mnie docierać, że to jest właśnie takie zjawisko zwrotne, że ten czytelnik zdaje sobie sprawę z tych faktów, nie? Natomiast podchodząc do tekstu dziennikarskiego, który uchodzi za wiarygodny i bezpieczny, może wpadać właśnie w pułapki, których na blogach się ustrzeże, bo jednak, no nie oszukujmy się, no teksty dziennikarskie bywają różne, nie? To nie są wszystko, nie, no to nie jest krystalicznie czyste jednak, no zdarzają się przypadki i udowodnione przypadki, no.
i też zdarzają się przypadki. Musimy kończyć, bo nas wyganiają i skończyłeś, zaraz przyjdzie szatniarz i nas wygoni. Dzięki za rozmowę, do zobaczenia w takim razie na twoim vlogu. Dzięki za rozmowę, do zobaczenia, będę obserwował.
Cała przyjemność po mojej stronie. Dzięki.
Dzięki. Sorry, przepraszam.
Bez przesady.